Witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki i zapraszam Was na horoskop na miesiąc marzec. Aura tego miesiąca to jest tutaj trójka mieczy i siódemka denarów. Radosne spotkanie matki i córki, bo na siódemce jest bogini Demeter, a na trójce mieczy jest jej córka wychodząca właśnie spod ziemi po to, by obudzić, wspomóc mamę w budzeniu ziemi do nowego życia. Tutaj te karty zapowiadają Wam, że będzie się dużo działo pod kątem planów, pod kątem tworzenia czegoś nowego. To jest miesiąc, w którym rzeczywiście będziecie siali w swoim życiu coś nowego. Dlatego też bardzo, bardzo uważajcie na to, co będziecie siali, żeby później te plony były jak najlepsze i najkorzystniejsze dla Was. Tu mamy w przeszłości takiej, która, czyli w przeszłości, czyli tej najbliższej Waszej przeszłości, pokazuje się, która zahacza równocześnie o marzec i wnosi tą rzecz z przeszłości jeszcze na marzec, pokazuje, że będą jakieś sprawy rozrachunkowe takie, albo z partnerem waszym, albo z ojcem, albo ogólnie jakieś sprawy dotyczące spraw finansowych, tutaj majątkowych, i że wy tu w waszych działaniach działacie z pozycji królowej mieczy, sprawiedliwej kobiety, która jednak trzyma wszystko żelazną ręką i nie pozwala, żeby ktoś tutaj się jej wtrącał, żeby ktoś jakby zrobił jej krzywdę, tak? Czy tej sprawie, której ona patronuje. Co tutaj jeszcze macie od kart, jako karty losu, macie oprócz tego króla, tego cesarza, który pokazuje też taki dobrobyt. Mamy kartę buław, a więc dostaniecie odgórnie tą chęć do pracy, tak? Dostaniecie ten zapał, tą iskrę do działań i macie również kartę maga, czyli będzie to odpowiedni czas dla Was, aby połączyć miłe z pożytecznym i stworzyć coś bardzo radosnego, bardzo fajnego, coś, co może przynieść Wam później zysk i będzie oczywiście trwało. Tu w Waszych działaniach, oprócz tej Królowej Mieczy, mamy jeszcze piątkę pucharów. Jest to taka trochę smutna karta, ale jest to też karta na szczęście nie nagłych decyzji. Jest to karta bardzo takiego spokojnego podejścia do spraw, które na zasadzie, że okej, wiem, że coś już tutaj nie może być takie, jak było, ja sobie jeszcze trochę poczekam, około 2 miesięcy i wtedy przejdę całkiem na drugą stronę, czyli zacznę tak naprawdę te działania robić, ale jeszcze ten czas sobie daję, już nie tej sprawie, bo ja wiem, że ona nie będzie taka jak była, że nie da się tego naprawić, ale daję ten czas sobie, żeby móc na spokojniej przejść w nowy etap. I co tutaj w tym marcu jeszcze będzie się działo?
Tutaj pokazuje nam się karta, oprócz tego maga, pokazuje nam się karta księżyca i karta siódemki pucharów. Te dwie karty razem, księżyc z siódemką pucharów, to są takie karty marzeń, karty zakochania, ale również karty weny twórczej, karty takiego zapału do pracy, pracy artystycznej, pracy duchowej. Czyli tutaj albo otworzycie się na coś, czego nie robiliście do tej pory, odkryjecie w sobie jakiś artystyczny zapał, jakąś artystyczną wenę i zaczniecie coś tworzyć. Może wejdziecie w organizację jakąś, może i tam będziecie się rozwijać, może w jakąś szkołę, a może po prostu to, co od dawna potraficie i umiecie, ale nie wykorzystywaliście tego, nie robiliście z różnych powodów, to teraz się na coś takiego otworzycie i zaczniecie tutaj tworzyć. Pokazuję tak, dla osób, które są samotne, to te karty zapowiadają zakochanie, tak? Zapowiadają pojawienie się kogoś. Pojawienie się kogoś nowego na waszej drodze życiowej, zwłaszcza że mamy tutaj i asa buław i mamy tutaj też tą siódemkę, która pokazuje, że po okresie takiej biedy, tak? Biedy uczuciowej pojawia się, zacznie, można już tutaj coś w tym kierunku zdziałać i zacząć się cieszyć, tak? Zacząć oczekiwać nowych tutaj jakby nowej drogi w tym temacie, a więc na waszej drodze z pewnością pojawi się osoba, która Was zainteresuje. Sprawy finansowe, tak jak powiedziałam, będą dosyć dobrze uregulowane, ale tutaj w tym miesiącu nie widzę, żeby nastąpił jakiś przypływ ekstra pieniędzy, żeby tutaj można było jakby tak mówić o jakimś wielkim zysku. Raczej jest to taki miesiąc, który dla Was będzie pokazywał, że jest to okres wydawania po to, żeby później móc zebrać pomnożone, tak? Wielokrotnie pomnożone. Pokazuje jednak możliwość otwarcia nowej firmy w tym momencie, w tym miesiącu, jeżeli tylko macie taką potrzebę. Pokazuje również możliwość zajścia w ciążę, jeżeli któraś z pań raków to tego oczekuje i o tym marzy, tak? Czy któryś z panów raków chce zostać ojcem, to jak najbardziej jest to możliwe. A więc ten miesiąc, jeszcze tak podsumowując go, moje drogie raki, czym on będzie? Będzie taką dobrym miesiącem dla wszystkich tych, którzy sobie już planowali od pewnego czasu, że zrobią coś nowego i nie mogli rozpędu złapać. To pokazuje, że będzie to miesiąc, w którym rozpoczniecie coś nowego. Ono zacznie się powoli, powoli kręcić i po 2 miesiącach już będziecie widzieli, że Po 2 miesiącach, w drugim miesiącu od teraz będziecie widzieli, że sprawy nabierają tempa i rzeczywiście coś fajnego z tego się wykluwa, tak? Jest tutaj możliwość zajścia w ciążę, jest tutaj możliwość zakochania się, czyli pojawi się ktoś nowy, macie więcej energii, macie więcej takiego, z impetem większym wchodzicie w życie, zaczynacie coś tworzyć, coś działać. Co będzie się działo w tematach związków, które są od dłuższego już czasu, czyli związków tych takich paromiesięcznych, ale i tych związków wieloletnich. Tutaj cesarz stoi na straży tego ogniska domowego, czyli tu jakby nie powinno zadziać się u Was nic złego, wręcz przeciwnie, możecie wejść też na taki troszeczkę nowy etap i stwierdzić, że okej, dobra, posiedzieliśmy tak, a teraz zróbmy coś nowego, stwórzmy sobie coś nowego. Otwórzmy tutaj jakąś nową możliwość dla tego naszego małżeństwa, dla tego naszego związku i zróbmy jakiś kolejny krok w stronę naszej lepszej, mocniejszej, takiej trwalszej przyszłości. Co jeszcze tutaj? Trochę ta trójka mieczy, troszeczkę z tą piątką pucharów może pokazywać, że pojawią się takie smutne dni, mocno smutne, bo tak jakby z jednej strony chcecie już coś robić, a z drugiej strony nie zawsze jest to już możliwe, tak? Jeszcze jakby ta podstawa do zrobienia czegoś nie jest gotowa, czyli na przykład ktoś chce otworzyć sklep i już wie, jak to będzie robił, jak będzie wszystko tam ustawiał, co będzie w tym sklepie i tak dalej, ale nie może jeszcze znaleźć, nie ma tego właściwego punktu, tego właściwego miejsca, w którym ten sklep będzie otwarty, tak? Czyli albo nie dostał jakichś pozwoleń, albo jeszcze nie znalazł tego właściwego miejsca. I to jest właśnie to coś, co Was tutaj może w tych dwóch kartach wstrzymywać, ale to tylko niewielki procent raczków, bo większość z Was jednak będzie już bardziej tak konkretnie działała i te smutki mogą dotyczyć jakiejś przeszłości, jakiejś sytuacji z przeszłości, może z partnerem, a może z jakichś finansowo-zawodowych, że trzeba było zostawić pracę, że trzeba było tutaj pożegnać się z kimś, bo po prostu życie tak się ułożyło, że wasze drogi się rozeszły. Nie martwcie się jednak, na waszej drodze jest nowy początek, jeżeli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe. Jest tutaj szansa na romantyczność, na zakochanie się. Jest szansa również, gdyby ktoś potrzebował jakiejś pożyczki na wybudowanie czegoś, na stworzenie czegoś, na zakup czegoś, to również tutaj bogini Demeter jak najbardziej mu pożyczy, pomoże razem z tym księżycem. To jest taki dobry opiekun finansowy i z pewnością Wam się uda. Dziękuję Wam, kochane raczki, życzę Wam fantastycznego miesiąca i do usłyszenia.